Zima czy lato?
Lato. Miasto czy wieś?
Miasto. Kino czy spacer?
Kino. Blondynki czy ciemnowłose?
<laughs> Jasne, że blondynki.
O ty! Mogłam tu z tobą siedzieć do końca świata.
A myślisz, że świat się kiedyś skończy?
Nic nie trwa wiecznie.
Świat tak.
Kiedyś wszyscy umrzemy, to nieuniknione.
My tak, ale świat wciąż będzie trwał. Na tym to polega.
Nie chciałam świata bez nas.
Jak sądzisz, jak będzie wyglądał koniec świata?
Nie wiem. Ogień, ból?
Ja myślę, że ludzie zwariują.
Zwariują?
Będą się nienawidzić i zabijać. Zaniknie kultura, sztuka. Jedni będą silniejsi od drugich, aż w końcu wszyscy zapomną, jak było wcześniej i nie będzie już czego ratować.
Jakoś trudno mi to sobie wyobrazić.
Ja to widziałem.
Jak to?
W koszmarze sennym.
A co się stało w twoim śnie z nami?
Rozdzielono nas, ale wiedziałem, że w końcu cię znajdę.
Skąd?
Bo ja cię zawsze znajdę.
Nawet gdy świat obróci się w chaos?
Nawet wtedy.
I nawet na innym kontynencie?
Wszędzie, ale cieszę się, że nie wyjeżdżasz, Haniu.
Ojciec i ja od początku nie chcieliśmy. Mama bardzo nalegała, ale w końcu dała się namówić.
I dobrze, przecież nic nam nie grozi, żadnej wojny nie będzie.
To samo mówi ojciec. Mama bardzo nalegała, żebyśmy wyjechali do Ameryki. Ale tata nie chce sprzedawać kamienicy, ja chcę studiować w Polsce. Ciągle się o to spierali.
Nie martw się, niedługo przestaną.
A twoi rodzice?
Martwią się, ale nie planują wyjazdu. Ojciec zawsze, gdy mówił o wojnie z bolszewikami, mawiał: i jak Bóg da, synu, następnej wojny nie będzie.
I myślisz, że Bóg go wysłuchał?
Bóg wie, co robić. Wie, gdy stworzyć świat i wie, kiedy go skończyć.
Przeżyjemy koniec świata?
Oczywiście. A nawet jeśli nie, to i tak będziemy żyć. Pamięć o nas nie zginie. Będą opowiadać sobie o naszych przygodach.
Kto będzie pamiętał Janek, skoro wszystko zniknie?
Po końcu jednego świata rodzi się drugi. Będą tęsknić za naszym światem, ale my w nim zastygniemy i będziemy historiami opowiadanymi z uśmiechem na ustach, a czasem ze łzami w oczach.
Bo ludzie będą się wzruszać?
Będą. Może nawet czegoś się od nas nauczą.
Nauczą?
Chyba każdy coś po sobie pozostawia.
Nie sądzę, żeby ktoś się ode mnie czegokolwiek nauczył.
Bo jeszcze za mało przeżyłaś.
Dużo przygód przed nami?
Myślę, że więcej niż możemy sobie wyobrazić.
Chyba powinniśmy już wracać do domu. Idą chmury.
Zostańmy jeszcze chwilę. Mamy piękny dzień. Cieszmy się nim jak najdłużej przed burzą.
A twoi rodzice?
Nie żyją.
Co?
Jestem Harry Potter.
Na brodę Merlina! To Harry Potter!
Nie kręcę z wami więcej. <laughs>